Zadania tekstowe na egzaminie ósmoklasisty są warte nawet kilkadziesiąt procent w każdym arkuszu. Dzisiaj pokażę Ci, jak sobie z nimi radzić. I lecimy z pierwszym zadaniem. W Domu Kultury zorganizowano konkurs recytatorski. Dla uczestników kupiono nagrody, książki i e-booki. Książki stanowiły 2/3 liczby kupionych nagród, a e-booków było o 8 mniej niż książek. Pytają nas, ile tutaj kupiono książek. I to jest typowe zadanie z równań. Jeżeli mamy jakieś dwie rzeczy, mamy je sobie policzyć, mamy, że coś jest o 8 mniej, coś jest dwa razy więcej, ktoś miał dwa razy więcej lat, ktoś był dwa razy młodszy. To jest wszystko zadania najprawdopodobniej z równań. Czyli musimy sobie coś oznaczyć x-em, no i jakoś od tego wyjść. No to zobaczmy. Coś musimy sobie oznaczyć x-em, więc co możemy oznaczyć? Ja polecam oznaczyć x-em wszystkie kupione nagrody. Dlaczego? No bo zobacz, tutaj mamy taką niekomfortową informację, że książki stanowiły 2/3 liczby kupionych nagród. Te 2/3 to jest taka najtrudniejsza liczba, która występuje w tych zadaniu, więc najprościej będzie, jeżeli wszystkie nagrody sobie oznaczę x-em, no bo wtedy napiszę, że książki to były po prostu 2/3 x, czyli 2/3 wszystkich nagród. Tak lepiej sobie tego x ustalić takiego bezpiecznego, żeby prosto sobie poradzić z taką dosyć ciężką informacją, jaką jest na przykład liczba 2/3. Czyli tak, piszę sobie, że x to jest wszystkie nasze nagrody. I teraz opisuję resztę. Zobacz, mamy informację, że książki stanowiły 2/3 liczby kupionych nagród, czyli książki to będzie 2/3 ze wszystkich, czyli 2/3 z tego x. A później mamy informację, że e-booków było o 8 mniej niż książek. No to skoro już ustaliliśmy, że książek było 2/3 x, to ile było e-booków? No o 8 mniej, czyli książki, czyli 2/3 x minus jeszcze 8, tak? No i to były nasze e-booki, no bo książki minus 8, no to będzie o 8 mniej niż książek, czyli to będą nasze e-booki. Ok, no i teraz musimy sobie policzyć, ile kupiono książek, czyli jakieś równanie z tych xów naszych ułożyć i je po prostu rozwiązać. Co my możemy tutaj ułożyć? Zobacz, wszystkie informacje już wyczerpaliśmy, że tego było 8 mniej, że to stanowiło 2/3 wszystkich i tak dalej. To co my teraz możemy zapisać, no bo w sumie nie widać co, ale zobacz, mamy tak książki i mamy e-booki. No to zobacz, jak sobie dodasz wszystkie książki do wszystkich e-booków, to ci powinny wyjść wszystkie nagrody, tak? No bo mieliśmy nagrody tylko dwa rodzaje, albo książki, albo e-booki. Więc jak ja sobie dodam książki, czyli 2/3 x to są książki, plus do tego dodam to, czyli e-booki, więc będzie plus e-booki, czyli 2/3 x minus 8, to muszą mi wyjść wszystkie nagrody, czyli x. Tak, jeszcze raz, skąd się to równanie wzięło? Po prostu zauważamy, że skoro mamy dwa rodzaje nagród, no to liczba książek, która jest równa tyle, plus liczba e-booków, która jest równa tyle, to musi nam wyjść wszystkie książki, a wszystkich książek mamy po prostu x. Jeszcze raz, dlaczego tak zrobiliśmy? Orientujemy się, że mamy dwa rodzaje nagród, książki oraz e-booki. To są książki, czyli mamy 2/3 x, to są po prostu książki, a e-booków mamy tyle. Dokładnie tyle mamy e-booków, więc jeżeli sobie dodamy książki plus e-booki, no to powinny nam wyjść wszystkie nasze nagrody, których jest po prostu x. Tak, książki plus e-booki równa się wszystkie nagrody, no i teraz to będzie trzeba rozwiązać. W jaki sposób? Zobacz. Na początku możemy sobie te x tutaj dodać. 2/3 x plus 2/3 x to ile będzie? No 4/3 oczywiście xów minus te 8 równa się x. I co my teraz możemy zrobić? Nawet jeżeli bardzo nie lubisz ułamków, nie lubisz odejmować tych ułamków, to sobie możesz zawsze to równanie przemnożyć obustronnie przez 3. Tak, przez 3 po to, żeby się pozbyć tej trójki tutaj. Jeżeli nie przeszkadzają ci ułamki, to rób sobie normalnie na ułamkach. My przemnożymy, gdyby ktoś nie lubił. No bo zobacz, jak przemnożysz sobie przez 3, No to wtedy tak, tutaj zniknie ta trójka, no bo sobie przemnożyliśmy przez tą 3, czyli po prostu będą już 4x bez dzielenia przez 3, ale przez to 3 mnożymy wszystko, czyli jeszcze 3 razy minus 8 to będzie minus 24 i to się będzie równało, a tutaj mamy 3 razy ten x, no to będzie po prostu 3x. I co my teraz robimy? Pamiętaj, że zawsze x na lewo, a liczby na prawo, czyli tak, 4x mam po tej lewej i muszę jeszcze sobie dorzucić na lewą te 3x, które mamy tutaj. I zobacz, jak coś przerzucasz na drugą stronę, to zmieniasz znak. Skoro tutaj są te 3x na plusie, to jak wywalę tutaj, to tutaj będą przeciwnie na minusie, czyli mamy minus te 3x i to się równa, a liczby na prawo, czyli tą 24 na minusie wywalam na prawo i znowu tutaj jest na minusie, no to po tej stronie jak wyrzucimy będzie na plusie, czyli mamy, że to się równa 24, no i po lewej nam wychodzi 4x minus 3x, to będzie po prostu 1x równa się 24 i to jest nasz x, ale uwaga, to nie jest odpowiedź, bo nas tutaj pytają, ile kupiono książek i teraz musisz wrócić do tego, co my oznaczyliśmy x-em. X-em oznaczyliśmy wszystkie nagrody, więc 24 było wszystkich nagród, a teraz musimy policzyć, ile było książek. Książek sobie oznaczyliśmy wcześniej, że było 2/3 tego x, no to liczymy, że 2/3 x, czyli te nasze książki, to będzie 2/3 razy, no a nasz x jest oczywiście równy te 24, czyli razy 24 i to wszystko będzie równe. Zwróć uwagę, że tutaj nawet na krzyż możemy skrócić trójkę z 24, 24 na 3 to będzie 8, 3 na 3 to będzie 1, czyli tak naprawdę tu się nam skróciło do jedynki, więc zostaje nam 2 razy 8, a 2 razy 8 to jest oczywiście 16 i to jest liczba naszych książek i to jest nasza odpowiedź. I kolejne zadanie z treścią, które może się pojawić na egzaminie. Uzasadnij, że pierwszy dzień września i pierwszy dzień grudnia tego samego roku wypadają w tym samym dniu tygodnia. Bardzo ciekawe zadanie, zobaczmy. Mamy tak, uzasadnij sobie, że pierwszy dzień września i pierwszy dzień grudnia wypada tego samego dnia w jakimś tam roku. Czyli tak, zobacz, jeżeli mamy wrzesień, no to policzmy sobie, ile dni upływa między tymi datami 1 września a 1 grudnia. No to zobaczymy, jak to mniej więcej leci, no bo tak ręcznie też nie ma co liczyć, po prostu sobie jakoś spróbujemy coś pomnożyć, jakoś pokombinować i zobaczymy, co wyjdzie. Czyli tak, zobacz, jeżeli mamy tak, 1 września, no to tak, z września musimy przejść do października, do listopada i dopiero do grudnia. I teraz musisz ogarnąć sobie, jak działają te dni tygodnia. Jeżeli chodzi o wrzesień, no to wrzesień ma oczywiście 30 dni, później mamy październik, który ma 31 dni, później ma listopad, który ma znowu 30 dni, to tak mniej więcej na zmianę idzie. I później po tym listopadzie mamy już 1 grudnia, ale go jakby nie liczę, dlatego że my chcemy tylko dojść do tego 1 grudnia, tak? Więc go już nie musimy liczyć, bo nas interesuje, ile dni upłynie od 1 września do naszego 1 grudnia. Czyli zobacz, mamy tak, we wrześniu 30 dni, później w październiku 31 dni, później w listopadzie znowu mamy 30 dni, no i tak naprawdę po upływie tych ostatnich 30 dni listopada my już mamy po prostu 1 grudnia, czyli od 1 września do 1 grudnia mija dokładnie tyle dni, ile jest ta suma, czyli po prostu mamy 30 plus 31 plus 30 i to wyjdzie Ci dokładnie 91 dni, tyle mija od 1 września do 1 grudnia. I teraz tak, jak udowodnić, że to będzie dokładnie ten sam dzień zawsze? No zobacz, w jaki sposób te dni się układają. No jeżeli masz jakiś na przykład poniedziałek i później chcesz mieć znowu poniedziałek, to kiedy będzie następny poniedziałek? No musi upłynąć cały tydzień, czyli musi upłynąć 7 dni, żebyśmy znowu mieli poniedziałek. No i tak cały czas, nie? Znowu musi być, żeby poniedziałek to kolejne 7 dni, czyli kolejny tydzień i tak dalej. Czyli zobacz, Gdybyśmy my podzielili to 91 przez 7, to byśmy wiedzieli, ile tygodni upływa. Czyli zobacz, podzielimy sobie 91 przez 7 i jeżeli to sobie podzielisz, to wyjdzie ci dokładnie 13. Co to znaczy? I ta liczba 91 idealnie się dzieli przez 7 i w takim razie między 1 września a 1 grudnia mija dokładnie 13 tygodni, czyli dokładnie 13 takich przejść, tak? Mamy idealnie, to nam się dzieli, czyli skoro mija równo 13 tygodni, no to z jakiegoś dnia, jeżeli przejdziemy 13 razy właśnie o tydzień po prostu cały, to wypadniemy dokładnie w tym samym dniu i takie uzasadnienie by trzeba było zapisać. Czyli po prostu zapisujesz sobie, że od 1 września do 1 grudnia mija równo 13 tygodni, no więc 1 września wypada w tym samym dniu tygodnia co 1 grudnia i takie rozwiązanie z takim uzasadnieniem byłoby już zaliczone. I mamy kolejne zadanie. W pierwszym zbiorniku było 4 razy więcej litrów wody niż w drugim. Do każdego zbiornika wlano po 6 litrów wody. Teraz w pierwszym zbiorniku jest 2 razy więcej litrów wody niż w drugim zbiorniku. My mamy policzyć, ile łącznie litrów wody jest w obu naszych zbiornikach. Ok, czyli zobacz, znowu to są typowe zadania z równań, takie typowe, najbardziej tekstowe zadania, dlatego że mamy znowu coś jest 4 razy więcej, coś dolano, coś zmieniono, jakieś dwa zbiorniki, coś jest mniej, więc to świadczy, to są równania. Czyli zobacz, mamy tutaj tak, w pierwszym zbiorniku było 4 razy więcej litrów wody niż w drugim. No to jeżeli sobie x-em oznaczymy drugi zbiornik, i czemu ja oznaczam znowu drugi? No bo zobacz, ja mogę sobie oznaczyć albo pierwszy, albo drugi, ale tutaj jest bardzo wygodna informacja. W pierwszym było 4 razy więcej niż w drugim, więc jeżeli drugi oznaczymy x-em, no to pierwszy oznaczymy 4 razy x, bo jest 4 razy więcej, tak? Lepiej sobie dopasować tego x-a tak, żeby pod tą informację ci pasowało, żebyś prosto po prostu sobie resztę informacji tym x-em zapisał. Czyli tak, x sobie oznaczamy, że to jest drugi zbiornik i wtedy skoro w pierwszym zbiorniku było 4 razy więcej, a w drugim oznaczyliśmy sobie x-em, no to 4 razy więcej to będzie 4 razy ten x, czyli 4x to będzie ta woda w pierwszym zbiorniku. Ok, i to oznaczenie już mamy wprowadzone, teraz sobie czytamy dalej. Do każdego zbiornika wlano po 6 litrów wody. Ok, zatrzymujemy się. Wlano po 6 litrów wody. No to ile będzie w każdym zbiorniku? No teraz tak, jeżeli tutaj dolejemy 6 litrów, no to będzie to, co było, czyli x plus jeszcze 6, więc po dolaniu mamy x plus 6 litrów, ale dolewamy po 6 do obu, czyli w tym skoro było 4x, my sobie dolewamy 6 litrów, no to mamy 4x co było, plus jeszcze 6 litrów, tak? To jest po tym dolaniu. I teraz po tym naszym dolaniu w pierwszym zbiorniku jest 2 razy więcej litrów wody niż w drugim zbiorniku. I co my teraz możemy zrobić? Mówią nam, że jak my sobie to dolanie zrobimy, to wtedy w pierwszym zbiorniku będzie 2 razy więcej. Czyli my możemy sobie zapisać, że pierwszy zbiornik równa się 2 razy drugi zbiornik. Tak możemy sobie zapisać, że w pierwszym zbiorniku jest 2 razy więcej, czyli po prostu, że pierwszy nasz zbiornik, który mamy, to się równa 2 razy drugi zbiornik, który mamy, no bo mamy dwa zbiorniki i wiemy, że w pierwszym jest 2 razy więcej, czyli pierwszy równa się 2 razy drugi. I teraz podstawiamy. Tylko zwróć uwagę, że to jest po tym dolaniu, czyli w pierwszym po dolaniu jest tyle, tutaj mamy nasz pierwszy zbiornik, czyli 4x plus 6 to jest pierwszy, równa się 2 razy więcej od drugiego, czyli 2 razy drugi, więc to będzie 2 Razy ilość tej wody w drugim zbiorniku, czyli dokładnie tyle. Tyle mamy w drugim. Czyli w drugim zbiorniku będzie razy, tylko zobacz, nie możemy zapisać tak o, bo to będzie źle. Jeżeli chcesz pomnożyć dwójkę czy cokolwiek z całym wyrażeniem takim, to musisz to wyrażenie dać w nawias, tak? Zawsze jeżeli mnożymy z całym wyrażeniem, dajemy je po prostu w nawias. No i mamy równanie, teraz po prostu je rozwiązać, czyli tak, po lewej nic nie zrobimy na razie, więc 4x plus 6, a po prawej nawias możemy wymnożyć. Po prostu każdy z każdym, czyli 2 razy x to będzie oczywiście 2x i jeszcze mamy 2 razy z tą szóstką, to będzie oczywiście plus 12 i standardowo x na lewo, liczby na prawo, czyli 4x na lewej zostawiam, no i te 2x dorzucam i znowu tutaj będzie po tej stronie na plusie, to jak wyrzucimy po drugiej będzie na minusie, czyli mamy minus 2x, to się równa. Po prawej 12 było i teraz tą szóstkę dorzucam. Tutaj było 6 na plusie, jak przenoszę zawsze zmieniam znak, czyli tutaj na plusie, to po tej na minusie, czyli mamy minus 6, czyli nam wychodzi 4x minus 2x to będą oczywiście 2x, równa się 12 minus 6 to będzie 6, no i na końcu dzielimy sobie przez 2 po to, żeby się pozbyć tej dwójki tutaj i wychodzi nam, że nasz x jest równy 6 podzielone na 2 to będzie po prostu 3 i to jest nasz x. I teraz patrzymy, czy to jest nasza odpowiedź. To nie jest nasza odpowiedź, bo nas pytają oblicz, ile łącznie litrów wody jest w obu zbiornikach. To jest troszeczkę podchwytliwe, bo zobacz, nam mówią, że my dolewamy, tak, te 6 litrów, czyli musisz pamiętać, że my teraz będziemy liczyć, ile jest w pierwszym i drugim zbiorniku z tego, tak, bo my sobie dodaliśmy po te 6 litrów, żeby nie liczyć z tego, bo to było na początku, ale tutaj mamy do każdego zbiornika wlano po 6 litrów i my sobie to pisaliśmy tutaj, czyli zobacz, skoro x jest równy 3, no to nasz drugi zbiornik, który mamy tutaj, ile będzie? No i za x daję sobie tą trójkę, czyli to będzie po prostu 3 plus 6, to będzie 9 tych litrów wody i w tym ile będzie? No też za x tutaj dajemy trójkę, czyli to będzie 4 razy x, czyli u nas 3, plus jeszcze 6 to będzie 12 plus 6, czyli mamy 18, tak? To jest pierwszy zbiornik, to jest drugi zbiornik, a my mamy powiedzieć, ile było łącznie. No to oczywiście łącznie będzie drugi zbiornik 9 plus pierwszy zbiornik 18, czyli 27 litrów i to jest nasza odpowiedź. Ania chciała kupić 10 jednakowych puszek karmy dla psa, ale zabrakło jej 11 zł. Kupiła 6 takich puszek karmy i zostało jej 3,40. Ile kosztuje jedna puszka karmy? Ok, znowu typowe zadanie z równania. Mamy coś zabrakło, miała 10 czegoś, coś było po ileś, znowu typowe zadanko. Czyli tak, pytanie tutaj jest takie, ile kosztuje jedna puszka karmy, więc sobie to oznaczmy jako x. Po prostu jako x oznaczymy sobie cenę puszki karmy. I teraz tak, zobacz, Ania chciała kupić 10 takich jednakowych puszek karmy. No to zobacz, skoro jedna puszka kosztuje x, to ile będzie kosztowało te 10 puszek? No skoro jedna kosztuje x, no to 10 będzie kosztowało 10 razy więcej, czyli 10 puszek kosztuje 10 razy x, czyli po prostu 10 xów. Tak, no bo jeszcze raz, skoro jedna kosztuje x, to sobie ustaliliśmy, no to 10 będzie kosztowało 10 razy więcej, czyli po prostu 10 xów. I zobacz, ale ona chciała kupić te 10, ale zabrakło jej 11 zł. Co to znaczy? Zobacz, to ile ona miała tych pieniędzy? No skoro ona chciała kupić 10 puszek karmy, które kosztowały 10x, to ile ona miała pieniędzy? No ona miała 10x, czyli cena tych wszystkich puszek, które chciała kupić, ale minus 11. Czemu minus 11? No bo zobacz, zabrakło jej 11 zł.
Czyli ona miała tyle, ile kosztowały te puszki, te 10 puszek, ale o 11 zł miała za mało. Czyli to, ile ona miała, to jest 10x minus 11. Tyle, ile kosztowały te puszki, te 10 puszek, które chciała kupić, ale minus 11, bo ona nie miała na te puszki, zabrakło jej 11, czyli to, co ona miała, było o 11 zł mniej, czyli tyle pieniędzy miała Ania. Ok, ale mamy drugą informację, że kupiła 6 takich puszek karmy i zostało jej 3,40. Co to znaczy? No zobacz, z tego znowu możemy na inny sposób wywnioskować, ile ona miała pieniędzy. No jej starczyło na 6 puszek i zostało 3,40, czyli ile ona miała pieniędzy? No miała pieniędzy tak, na 6 puszek, czyli 6x, ale skoro zostało jej 3,40, to miała o 3,40 więcej niż te 6 puszek kosztowało, tak? No bo zobacz, skoro kupiła 6 puszek i zostało jej tyle, no to wszystkie pieniądze, które miała, to jest cena 6 puszek, no bo je kupiła i to, co jej zostało reszty, czyli 3,40, czyli znowu tutaj możemy zapisać sobie, że tyle pieniędzy miała Ania. I zobacz, co nam tutaj wychodzi. Wyszło nam, że tak, tyle pieniędzy miała Ania i tyle pieniędzy miała Ania. I to jest też bardzo częsty sposób na takie zadania, że wypiszesz sobie dwie rzeczy za pomocą różnych wyrażeń. Dosłownie to samo wypisaliśmy. Tyle pieniędzy miała Ania, tyle pieniędzy miała Ania. No to zobacz, to te liczby muszą być po prostu równe, no bo ona miała tylko jedną liczbę pieniędzy, tak? Więc skoro tutaj wychodzi nam tyle, tutaj wychodzi nam tyle dokładnie to samo, bo to są jej pieniądze, to te liczby możemy przyrównać. Czyli pamiętaj, bardzo często w zadaniach tekstowych wypisujemy sobie x-ami dwa razy tą samą rzecz, tylko po prostu za pomocą innego wyrażenia. I teraz te wyrażenia możemy przyrównać, no bo to są jej pieniądze. Czyli, że 10x minus 11 to jest to samo co 6x plus jeszcze 3,4. No i rozwiązujemy standardowo x na lewo, liczby na prawo, czyli 10x zostawiam tutaj i dorzucam te 6x. I standardowo tutaj jest na plusie, to tutaj będzie przeciwnie na minusie, czyli mamy minus te 6x, to się równa 3,4, które tam było i minus 11 znowu wywalam na stronę prawą, tutaj minus 11 było na minusie, to po tej stronie będzie przeciwnie na plusie, czyli mamy plus 11. W takim razie 10x minus 6x to będą oczywiście 4x i te 4x to się równa 3,4 plus 11 to będzie oczywiście 14,4. I co teraz możemy zrobić? No i teraz dzielimy sobie to wszystko obustronnie przez 4 po to, żeby się pozbyć tej czwórki tutaj przy x. No i wychodzi nam, że nasz x jest równy, a jeżeli sobie 14,4 podzielisz na 4, no to wyjdzie ci, że to będzie dokładnie 3,60 zł i to jest cena naszej puszki karmy i to jest nasza odpowiedź. Rada Rodziców na nagrody dla dwóch klas ósmych przeznaczyła 1080 zł. W klasie 8A jest 32 uczniów, a w klasie 8B 28 uczniów. Pieniądze podzielono proporcjonalnie do liczby uczniów w danej klasie. Mamy obliczyć kwotę, jaką każda klasa otrzymała na nasze nagrody. Czyli tak, mamy, że Rada Rodziców daje 1080 zł na jakieś nagrody, ale proporcjonalnie do liczby uczniów w klasie. Czyli nie dostanie tyle samo klasa A, w której jest 32 uczniów, co klasa B, w której jest 28 uczniów. No klasa B oczywiście dostanie mniej, dlatego że ma mniej uczniów. Jak to teraz policzyć? Zobacz.
Tak naprawdę musimy sobie policzyć, ile przypada na jednego ucznia. No bo skoro to jest proporcjonalne dzielimy, no to tą całą kwotę jakby dzielimy sobie na ilość uczniów i skoro będziemy wiedzieć, że na ucznia przypada 10 zł na przykład, no to będziemy wiedzieć, ile przypadnie całej klasie, tak? Musisz się dowiedzieć, ile przypada na jednego ucznia, no bo to będzie podział taki równy, proporcjonalny, na jednego ucznia przypada tyle, no to na 32 uczniów będzie przypadało 32 razy więcej, czyli ile mamy wszystkich uczniów? No w klasie 8a mamy tych uczniów 32, a w klasie 8b mamy 28, czyli 32 plus 28 to są wszyscy uczniowie. I teraz tak, ile przypada na jednego ucznia? No to jeżeli mamy 1080 zł i mamy 60 uczniów, no to żeby policzyć, ile złotych przypada na jednego ucznia, no to dzielimy całą naszą nagrodę na liczbę uczniów, czyli 1080 na 60. Tutaj zobacz, nawet zera możemy sobie skrócić i teraz tak, 108 na 6, tego nawet nie trzeba pisemnie robić, no bo zobacz, 108, żeby podzielić na 6, to sobie możesz najpierw podzielić na 2, a później jeszcze na 3, tak? No bo 2 razy 3 to jest 6, czyli najpierw możesz sobie podzielić na 2 i później podzielić na 3. Czyli zobacz, jeżeli sobie podzielimy na 2, no to 108 na 2 to wyjdzie nam 54. I te 54, jeżeli sobie podzielisz jeszcze na 3, no to 54 na 3 to będzie oczywiście 18, czyli naszym wynikiem z tego wszystkiego będzie po prostu 18. Czyli co to znaczy? To znaczy, że 18 zł przypada na jednego ucznia. No to ile dostanie klasa 8a? No w klasie 8a mamy 32 uczniów, więc dostaniemy 32 razy 18 zł, tak? Na każdego ucznia 18 zł, czyli jeżeli to sobie wymnożysz, no to wyjdzie ci 576 zł, to dostanie nasza klasa 8a. I teraz 8b możesz policzyć na dwa sposoby. Albo skoro tam jest 28 uczniów, to tak samo 28 i każdy uczeń 18 zł i teraz sobie to policzyć, albo od całości tej kwoty odjąć sobie tą kwotę, tak? No bo skoro my już wiemy, ile 8a dostała, no to 8b dostanie całą resztę. W takim razie obojętnie jak robiąc, nawet możemy to wymnożyć, jeżeli to sobie policzysz, albo odejmiesz od tego to, no to wyjdzie ci 504 zł i to będzie nasza odpowiedź, że klasa 8a dostała tyle, a klasa 8b dostała oczywiście tyle. Mamy tutaj tak, Marek kupił w sklepie sportowym kask narciarski, buty i narty. Kask kosztował 500 zł. Narty i kask kosztowały razem o 700 zł mniej niż narty i buty łącznie. Buty i kask kosztowały razem tyle co narty. Oblicz, ile kosztowały narty, a ile kosztowały buty, które kupił Marek w tym sklepie. Ok, zobacz, my tutaj mamy bardzo dużo informacji i faktycznie bardzo ciężko jest się w tym pogubić, ale spróbujmy nasze dane wypisać. Czyli tak, Marek kupił w sklepie sportowym kask narciarski, buty i narty. Znamy konkretną cenę kasku. Mamy informację, że kask kosztował konkretnie 500 zł, tak? Czyli 500 zł to kosztował nasz kask, czyli możemy zapisać sobie, że kask 500 zł. Narty i kask kosztowały razem o 700 zł mniej niż narty i buty łącznie. No to teraz tak, musimy sobie wprowadzić jakieś literki, no bo zobacz, podali nam tylko, że kask kosztował 500, to jest konkretna wartość, ale odnośnie nart i odnośnie butów nam nic nie powiedzieli.
Więc my sobie wprowadźmy po prostu literki, że N na przykład to będzie cena nart. I zapiszmy sobie, że B, no to będzie cena butów. I nie przejmuj się, że tutaj są dwie niewiadome, my zazwyczaj mamy jedną niewiadomą, jakimś x-em sobie oznaczamy, ale jak jest dwie, to nie ma żadnego problemu. Nie przejmuj się, że takiego czegoś nie było, spokojnie, tutaj wszystko nam elegancko wyjdzie. Zobacz. Narty i kask kosztowały razem o 700 zł mniej niż narty i buty łącznie, czyli tak, narty plus kask, a kask ile kosztuje? No kask kosztuje 500 zł. Czyli zobacz, mówią nam, że narty i kask kosztowały razem. No to razem kosztowały cena nart, czyli nasze N, plus cena kasku, czyli 500. I my wiemy, że ta cena, czyli razem narty i kask, kosztowały o 700 zł mniej niż narty i buty łącznie. Czyli zobacz, możemy sobie to przyrównać do takiego czegoś, że to będzie narty plus buty, ale minus 700. Dlaczego? No bo zobacz, jeszcze raz. Narty i kask kosztowały, czyli narty i kask, no to będzie narty plus kask, cena nart N i cena kasku to jest konkretnie 500, o 700 zł mniej niż narty i buty, czyli to się równa narty plus buty, ale minus te 700. Minus 700 z tego powodu, że to jest o 700 zł mniej, czyli jeżeli my sobie cenę narty i kasku przyrównamy do narty plus buty, to musimy odjąć 700, bo mówią nam o 700 zł mniej kosztowały. Ok, i co my teraz możemy zrobić? Zobacz, możemy sobie z tego wyliczyć cenę butów. W jaki sposób? No bo popatrz, tak naprawdę jak my rozwiązujemy równanie ogólnie z literkami, to sobie przerzucamy literki na lewą stronę, a liczby na prawą. I zróbmy tak też tutaj. Zobacz, tutaj mamy tak, literkę N i teraz te obie literki ja sobie przerzucam na lewą stronę. I pamiętaj, jeżeli coś przerzucasz na drugą stronę, to zmieniasz znak na przeciwny, czyli skoro to było na plusie tutaj ta literka, to po tej stronie będzie na minusie, czyli mamy minus N i tak samo skoro to było tutaj na plusie B, to po tej stronie będzie na minusie, czyli mamy minus B i to wszystko będzie równe. I teraz tak, liczby wywalamy na prawo, czyli minus 700, które tam było, więc mamy minus 700, no i tą 500 dorzucamy, tutaj jest na plusie, no więc tutaj jak przerzucimy, będzie na minusie zawsze przeciwnie, czyli mamy minus 500. I teraz zobacz, co się dzieje. N minus n to się nam po prostu skróci, tak? N minus n to się skróca do zera i zostaje nam samo minus b, czyli minus cena butów, równa się, no a po prawej mamy minus 700 minus 500, to wychodzi nam minus 1200. I jak teraz b wyliczyć, zobacz, my tak naprawdę prawie mamy to b, tylko ten minusik nam przeszkadza i w takiej sytuacji po prostu dzielisz sobie to wszystko przez minus 1, czyli nasze b będzie równe, a zobacz po prawej stronie, minus 1200 przez minus 1. I teraz uwaga, dwa minusy nam dają plus, tak? Czyli wynik będzie na plusie, 1200 przez 1 to będzie po prostu 1200 zł i to jest cena naszych butów. Już mamy połowę odpowiedzi. I zobacz, mamy jeszcze jedną informację, że buty i kask kosztowały tyle samo co narty, czyli narty to jest cena butów plus cena kasku, czyli nasze narty, napiszmy N, to będzie cena butów, czyli 1200 zł Plus cena tego kasku, czyli to będzie plus 500 zł i to wychodzi nam 1700 zł, to jest cena naszych nart i mamy nasze zadanie zrobione. Kierowca przejechał ze stałą prędkością trasę o długości 22,5 km od godziny 7:50 do godziny 8:05. My mamy obliczyć, z jaką prędkością przejechał tę trasę i wynik wyrazić w kilometrach na godzinę. No to zobaczmy, on jedzie sobie jakąś trasą, trasa ma długość 22,5 km i teraz tak, jak my mamy oznaczenie? Jeżeli chodzi o drogę, czyli to, co przejechał, to jest S, tak? Droga to jest S, czyli mamy 22,5 km. Później mamy czas. Czas to jest oczywiście oznaczany jako T i ile będzie ten nasz czas? Od godziny 7:50 do godziny 8:05. No to ile mija od 7:50 do 8:05? No od 7:50 do 8:00 to będzie 10 minut, no i jeszcze do 8:05 to będzie kolejne 5 minut. Czyli nasz czas to będzie oczywiście 15 minut. Tylko zwróć uwagę, że tutaj jest pułapka, dlatego że my mamy podać wynik w kilometrach na godzinę. No to ja nie mogę mieć czasu w minutach, no bo ta prędkość wtedy nam wyjdzie kilometry na minutę. Prędkość nam wychodzi taka, jakie mamy jednostki. Jeżeli mamy kilometry i minuty, no to wyjdzie nam w kilometrach na minutę. Gdyby tutaj były metry, tutaj sekundy, no to wyszłoby nam w metrach na sekundę. Więc jeżeli my chcemy dostać kilometry na godzinę, no to tak, droga musi być w kilometrach i tak faktycznie mamy, ale czas musi być w godzinach, a nie w minutach, więc te minuty musimy zamienić na godziny. W jaki sposób to zrobić? Po prostu musisz wiedzieć, ile godzina ma minut. No godzina oczywiście ma 60 minut, czyli jeżeli chcemy powiedzieć, ile to będzie w godzinach, to wystarczy sobie to podzielić przez 60, tak? Czyli jeżeli to podzielić przez 60, to ci wyjdzie, jaka to jest część godziny, ale jeżeli nawet tego nie widzisz, to pamiętaj, że możesz sobie użyć proporcji. Po prostu napisać proporcją, że jedna godzina to jest 60 minut, tak? No to jest prawda, jedna godzina to jest 60 minut. A my się pytamy, ile godzin, czyli x, to będzie 15 minut, no bo to nas interesuje, my chcemy mieć w godzinach zapisane 15 minut, czyli taką proporcję możesz sobie zapisać, albo po prostu od razu to podzielić przez 60. Jak my to rozwiążemy? Oczywiście proporcję mnożymy na krzyż, czyli x razy 60, no to będzie oczywiście x razy 60. To się równa, a tutaj na krzyż drugi mamy 1 razy 15, to będzie po prostu no 1 razy 15, czyli mamy x razy 60, to będzie 60 xów, to się równa, 1 razy 15 to będzie 15 i dzielimy sobie obustronnie przez 60 to równanie, żeby się pozbyć tej 60, która jest tutaj i wychodzi nam, że nasz x jest równy 15 podzielić na 60, no to będziemy mieli 15 przez 60, ja sobie zapiszę tak o. I czemu tak piszę? Bo zwróć uwagę, że to można skrócić. Możemy przez 15 skrócić, 15 na 15 to jest 1, 60 na 15 to będzie oczywiście 4, czyli nasz x to będzie 1 czwarta i możemy dopisać h jako że godziny po prostu, tak? No bo tutaj mieliśmy w godzinach, zawsze jednostki się tutaj zgadzają w proporcji, jeżeli tutaj mamy godziny, no to pod godzinami wyjdzie nam w godzinach, tak? Czyli oczywiście to jest nasza liczba godzin, czyli nasze 15 minut to jest 1 czwarta godziny. No i teraz możemy liczyć prędkość. Oczywiście prędkość oznaczamy jako v i wzór na prędkość to jest s przez t. Jeżeli tego wzoru nie pamiętasz, to zobacz, nawet po jednostce możemy się skapnąć. No bo zobacz, jeżeli mają być kilometry przez godzinę, No to kilometry muszą być na górze ułamka, czyli droga na górze w kilometrach, a na dole musi być czas, czyli godziny, tak? Nawet po jednostce można się skapnąć, jaki ten wzór będzie. Czyli to wszystko się równa. I teraz tak, S, czyli droga, no to będzie te 22,5, czyli mamy 22,5 kilometra podzielone przez T, czyli czas, który jest 1 czwartą godziny. Więc mamy przez 1 czwartą godziny. I teraz jak my to policzymy? Zwróć uwagę na jedną rzecz, że tutaj mamy 1 czwartą, czyli tak naprawdę my 22,5 dzielimy sobie przez 1 czwartą, dzielimy przez ułamek. A jak my robimy dzielenie przez ułamek? Ja na razie może te jednostki pominę, czyli zapiszę sobie po prostu 22,5 przez 1 czwartą, żeby to się łatwiej nam odejmowało, a na końcu dopiszemy jednostkę po prostu kilometry na godzinę. Czyli zobacz, teraz to będzie tak, 22,5 i pamiętaj, jeżeli dzielisz przez ułamek, to my zawsze dzielenie przez ułamek zamieniamy na mnożenie. Czyli zamiast dzielenia kreski ułamkowej, ja piszę sobie razy i teraz to odwracam po prostu, no bo jeżeli dzielisz przez ułamek, to możesz to zamienić na mnożenie, to dzielenie, a ten ułamek odwrócić do góry nogami, czyli zamiast 1 czwarta będziemy mieli tutaj 4 po prostu pierwsze. Pamiętaj to, bo jeżeli tego nie pamiętasz, to się ciężko bez kalkulatora z czegoś takiego wygrzebać, więc lepiej o tym pamiętać, że jeżeli dzielimy przez ułamek, to my to dzielenie zamieniamy na mnożenie, a ułamek za to odwracamy do góry nogami. Ok, no i teraz już jest prościej to policzyć, to wszystko oczywiście będzie równe. No 4 pierwsze to jest 4, czyli mamy po prostu 22,5 razy 4, no i teraz możesz sobie to pomnożyć, a jeżeli to sobie pomnożysz, to wyjdzie ci oczywiście 90 km na godzinę, sobie już dopisujemy i to jest nasza prędkość i to jest nasza odpowiedź. I sam widzisz, że te zadania tekstowe są dosyć logiczne i jest jakiś schemat w nich, możemy się ich na pewno nauczyć. A ja już ci dziękuję za obejrzenie tego filmu, pamiętaj o zostawieniu suba, o zostawieniu łapki, a my widzimy się w kolejnym.